Księga Wyjścia, rozdział dwunasty, część druga.
O północy zabił Pan wszystkich pierworodnych w ziemi egipskiej, od pierworodnego syna faraona, który miał zasiąść na jego tronie, aż do pierworodnego syna więźnia, który był w więzieniu, i wszelkie pierworodne bydła.
Tak jak zapowiadał Mojżesz, mieli umrzeć wszyscy pierworodni w Egipcie i tak się stało. Śmierć przyszła na wszystkich w tej samej chwili.
I wstał faraon tej nocy, on i wszyscy dworzanie jego, i wszyscy Egipcjanie. I powstał wielki krzyk w Egipcie, gdyż nie było domu, w którym nie byłoby umarłego. I wezwał Mojżesza i Aarona w nocy, mówiąc: Wstańcie, wyjdźcie spośród ludu mojego, zarówno wy, jak i synowie izraelscy. Idźcie, służcie Panu, jak mówiliście. Zabierzcie też trzody wasze i bydło wasze, jak mówiliście, i idźcie, a błogosławcie też i mnie. I nalegali Egipcjanie na lud, by ich śpiesznie wyprawić z kraju, bo mówili: wszyscy pomrzemy.
Na cały Egipt padł strach. Faraon się przeraził i już nie stawiał żadnych warunków. Zgodził się na wyjście Izraelitów z Egiptu. Także Egipcjanie przynaglali ich, by natychmiast opuścili kraj. Wszyscy zrozumieli, że jeżeli Bóg Izraela będzie chciał, to odbierze życie wszystkim, a nie chcieli umierać.
Wtedy lud zabrał ciasto swoje, zanim się zakwasiło, dzieże swoje, owinięte w szaty, niosąc je na swoich ramionach.
I na pamiątkę tego podczas Paschy Żydzi jedzą przaśniki i potem jeszcze przez siedem dni.
I synowie izraelscy uczynili tak, jak kazał Mojżesz, i pożyczyli od Egipcjan srebrne i złote przedmioty oraz szaty. A Pan usposobił Egipcjan życzliwie do ludu, także im pożyczyli. I tak złupili Egipcjan.
Także jak zapowiadał Bóg Mojżeszowi, Egipcjanie pożyczyli im kosztowności. Izraelici pożyczyli złote i srebrne naczynia i szaty i już ich nie oddali.
Synowie izraelscy wyruszyli z Ramses do Sukkot w liczbie około sześciuset tysięcy mężów pieszych oprócz dzieci.
Jeżeli mężczyzn było sześćset tysięcy, to razem z kobietami i z dziećmi mogło być do dwóch milionów. Wyszli z Ramzes, było takie miasto Piramzes, i szli do Sukot. Sukot to znaczy po hebrajsku szałasy, czyli to nie była jakaś miejscowość, tylko pierwsze obozowisko.
A szło z nimi także mnóstwo obcego ludu i trzody, i bydła, bardzo liczny dobytek.
Przyłączyli się do Izraelitów także inni ludzie. Może byli to niewolnicy, którzy chcieli wykorzystać okazję i podali się za Izraelitów, żeby się uwolnić, a może to byli ludzie, którzy też uwierzyli w Boga, który czynił te znaki i chcieli być z tymi, którzy w Niego wierzą.
A z ciasta, które wynieśli z Egiptu, napiekli niekwaszonych placków, gdyż nie zdążyło się zakwasić. Zostali bowiem wypędzeni z Egiptu, a nie mogąc zwlekać, nie przygotowali sobie zapasów.
Także jeszcze przez wiele dni jedli te przaśniki.
Pobyt synów izraelskich w Egipcie trwał czterysta trzydzieści lat. Po upływie tych czterystu trzydziestu lat, dokładnie tego samego dnia, wyruszyły z ziemi egipskiej wszystkie zastępy Pana.
Tego samego dnia po czterystu trzydziestu trzech latach od przybycia rodziny Jakuba do Egiptu, potomkowie tych, którzy przyszli, wyszli z tego kraju.
Była to noc, w której czuwał Pan, aby wyprowadzić je z ziemi egipskiej. To też ma ona być nocą czuwania wszystkich synów Izraela po wszystkie ich pokolenia ku czci Pana.
Wydawało się, że przeszkody do wyjścia z Egiptu są tak ogromne, że nie da się ich pokonać, ale tej nocy Bóg usunął je wszystkie, a Izraelici czuwali i mogli natychmiast wyjść. I na pamiątkę tego mają czuwać w tę noc po wszystkie pokolenia.
I rzekł Pan do Mojżesza i do Aarona: oto ustawa o ofierze paschalnej. Żaden cudzoziemiec nie będzie z niej spożywał, lecz każdy niewolnik, nabyty za pieniądze, jeśli go obrzeżesz, może z niej spożywać. Obcy mieszkaniec albo najemnik nie będzie z niej spożywał.
Wieczerza paschalna miała być tylko dla wierzących w Boga Izraela. Obrzezanie było zewnętrznym znakiem tego, że ten ktoś wierzył, no skoro się zgadzał na poniesienie pewnego bólu. Religia mojżeszowa koncentrowała się na zewnętrznych objawach, nie zmieniała serca.
W jednym i tym samym domu ma być spożyta, ani kawałka tego mięsa nie wyniesiesz z domu na zewnątrz, ani kości z niej nie złamiecie.
Podobnie jak podczas pierwszej Paschy baranek miał być zjedzony w całości, a kości nie miały być łamane. To zapowiadało Jezusa, bo jego kości też nie zostały złamane, kiedy umierał.
Cały zbór izraelski będzie tego przestrzegał. A jeżeli zatrzyma się u ciebie cudzoziemiec i będzie chciał obchodzić Paschę Pana, spraw wpierw, żeby wszyscy męscy członkowie jego rodziny zostali obrzezani. I wtedy może brać udział w święcie i będzie zrównany z tubylcem. Lecz żaden nieobrzezany nie będzie z niej spożywał. Jedno prawo obowiązywać będzie tubylca i cudzoziemca goszczącego wśród was.
Udział w kulcie Boga nie był ograniczony tylko do potomków Izraela. Każdy mógł się przyłączyć, ale był uważany za czciciela dopiero wtedy, kiedy cała jego rodzina też przyjęła Boga Izraela.
Wszyscy synowie Izraela uczynili tak, jak Pan nakazał Mojżeszowi i Aaronowi. Tak uczynili. Tego właśnie dnia wyprowadził Pan synów izraelskich z ziemi egipskiej, zastęp za zastępem.
Tej nocy wszyscy Żydzi przestrzegali nakazów, które wydał Mojżesz i Aaron. Zjedli baranka, przygotowali placki, byli gotowi do drogi, tak żeby natychmiast wyruszyć, i wyruszyli.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Dokoła popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim po wiecznym korytarzem. Boża kompanio braci, Swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozbiera nas, bo zaproszenia mamy. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.